Gdzieś w tajemniczych gęstwinach Lasku Marcelińskiego dzieją się rzeczy, o których nie śniło się nawet nadleśniczemu Marianowi. Spokojne zazwyczaj tereny opanowała bezwzględna i okrutna banda trzech tajemniczych niewiast. Działające do tej pory w ukryciu postanowiły w końcu ujawnić się. Ruszyły w świat, wypełniając heroiczną misję rabowania bogatym i oddawania biednym, czyli sobie.
Patrz, strzała mi się zblokowała.
Że mrozy ustąpiły.
Dziewczyny, zobaczcie, co nam kupiłam.
Kupiłaś? Jasne. W życiu za nic nie zapłaciłaś.
O Jezu, no dobra, znalazłam.
Aha, z twoim szczęściem.
Kurde, bierzcie i się cieszcie, że w ogóle coś macie.
Dobra. Biżuterii nigdy za dużo.
Rachel Hood, herszt bandy. Romantyczna i ponętna oszustka, której słabością są bogaci mężczyźni, złoto i kamienie szlachetne. Marzy o wielkiej miłości i jeszcze większej fortunie. Lista jej podbojów jest imponująca, jednak rzadko który mężczyzna jest w stanie spełnić jej oczekiwania. Na pocieszenie po rozstaniu zabiera ze sobą pamiątki, na przykład cały majątek ukochanego. Wielbicielka komedii romantycznych. Jej ulubionym aktorem jest Leonardo DiCaprio, który oczywiście nie ma już fortuny. Szukając ideału ogląda się za wieloma facetami, ale zazwyczaj kończy się to w taki sam sposób.
Hej!
No cześć.
Cześć! Często tu biegasz?
A codziennie?
Naprawdę?
Aha.
Fajnie. Nara.
Ej, mój portfel!
Mała Jane. Bezkompromisowa podrywaczka o łagodnym usposobieniu i pogodnym uśmiechu, gustująca w wysokoprocentowych trunkach. W pewnych kręgach cieszy się dużym uznaniem jako sommelier tanich win. Kolekcjoner zwierząt. Silna więź emocjonalna, jaką nawiązuje ze swoimi pupilami, sprawia, że nawet śmierć nie jest w stanie ich zerwać. Dlatego też specjalizuje się w oprawianiu skór i wypychaniu zwierząt. Krążą słuchy, że w swoim fachu nikt nie może się z nią równać. Pasywna wielbicielka siłowni. Wielka miłośniczka mężczyzn w każdym wieku i trochę mniejsza wielbicielka sportów ekstremalnych. Jej ulubioną dyscypliną jest rzucanie się w pogoń za mężczyznami, którzy wpadną jej w oko. Czyli niemal za każdym.
No cześć.
Szkarłatna Willy. Bezwzględna morderczyni specjalizująca się w wampirach, wilkołakach i zombie. Miłośniczka wszelkiego rodzaju broni, trucizn i substancji niewiadomego pochodzenia lub zastosowania. Z zamiłowaniem do gotowania i przyrządzania deserów owocowych. W wolnych chwilach eksperymentuje w domowym laboratorium, przyrządzając rohypnol dla małej Jane. Jej ulubionym kolorem jest czerwony we wszystkich odcieniach. Z reguły nosi wyłącznie rubiny i pije krwawą Mary, ewentualnie czerwone wino. We wczesnej młodości związana z ruchem nacjonalistycznym. Zaciekła zwolenniczka odebrania praw egzystencjalnych wampirom. Strzeż się, możesz być następny.